Yo, siemaneczko moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku, tym razem na pewno uda nam się zabić tego proroka. <laughs> Dobra, dwa razy pochodnie, dwa razy żarcie, czemu mi się shift nie wciska? What the fuck, this klawiatura is broken. Cztery łopatki, trzy klucze. A ziółka się przydadzą tam, serum się nie przyda. Te trzy święconki, może jeszcze jeden klucz, bo nie ufam. Bandaże. Bandaże się tam generalnie nie przydadzą, ale wezmę ze trzy na jakiegokolwiek bleeda. Dobra, mamy tak. Kurtynkę, łabędzia, buffy, defy, wszystko co jest możliwe, co się przyda oraz trutkę. Więc generalnie jak dobrze pójdzie, to go złapiemy na bleeda. I na zarazę, przepraszam was bardzo, słuchajcie. Dobra, let's go.
This raving creature had to be silenced.
To już słyszałem, mogę to pominąć?
Doing so proved maddeningly impossible. How had he survived the stockades, the icy waters, and the knives I delivered so enthusiastically into his back?
Oczywiście, generalnie zajebiście by było, jakby prorok był w miarę blisko i po prostej ścieżce, a nie, że muszę całego dungeona kurwa przechodzić.
How had he returned time and time again without hope
To by było bardzo miłe.
The echoes of his mindless muttering reverberate maddeningly.
No i dobra. Fajeczka na bossa musi być. Super kurwa. Znowu muszę przejść całość. Raz, dwa, trzy. Kurwa. Sorry guys. Błąd techniczny. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No nigdzie takiego nie wykręcę. No dobra. Powiedzmy. Ja mam zajęcie, znaczy Boże, skille obozowe mam wzięte, umiejętności.
Glorious is the trap-maker's art.
Super.
His efficacy unwitnessed by his own eyes.
Stajesz 10 damage'a na start. Wow. Just wow. Okej, bez walki. Szkoda, że zwiat nie wskoczył, bym wiedział, w którą stronę iść, żeby ominąć walki po prostu. No dobra, pójdźmy w tą stronę. Daje się bardziej taka... Okej. Zaskoczenie, dobra, zajebiście. Dobra, koleżko. Wiesz też tu truciznę, bo na tego nie wejdzie, bo to szkielet, a to jest jeszcze człowiekiem. Kurtynka, proszę. Dobrze. Zajebiście. Może wrzućmy obrońcę na awanturniczkę. Awanturniczka zdejmie, może tego.
Confidence surged as the enemy crumbled.
Okej, spoko. Dobra, unik, zajebiście. Nie przyjęliśmy w ogóle damage'a w tej rundzie. Ekstra. Bardzo clean.
Nieśmy chłopakowi speeda. No, no tak. Coś mi się wydaje, że te buffy, debuffy wchodzą zawsze w następnej rundzie. Co nie? Okej. Ty siebie ulecz. Bo dostałeś za 10 z pułapki. Wow! Wow, wow, wow! Okej. Dobra, spoko. Czy ja chcę zużywać bandaż? Czy on może przyjąć 6 damage'a?
Be wary.
Zużyjmy ten bandaż. Mamy 4.
Pride precipitates a dizzying fall.
Możemy sobie ich poużywać trochę. A, jeszcze musimy zeswapować drużynkę. Hop. Pochodnia. Lecimy dalej. Okej. O Boże, ten skład ostatnio zrobił mi tyle złego. Dobra, uniki. Uniki. Łabędzia nie możesz zrobić. Dobrze. Pół HP zeszło, nice.
Devastating blow.
Nice, nice. Oby kurtyna zdjęła gościa z tyłu. Fuck. Nie, dlaczego? O, tu trutka nie wejdzie tutaj. Dobra, buffy do szybkości i damage'a na nią. Okej. Jak żeby inaczej, stres musiał dostać. O, come on, no, przestańcie go fokusować. Dobrze, unik, zajebiście. Łabędź, żeby na pewno go zdjął. Ty bronisz badaczkę. Badaczka się leczy, bo i tak nic nie zrobi w tej turze, w tej rundzie, w tej grze. Tak za wiele w sumie. W sumie niepotrzebnie ją tu wziąłem. Znaczy na proroka spoko. Ale jeśli chodzi o przechodzenie, to słabo. 3 uniki i odporność. Zajebiście. Dobra, 3 damage on może przyjąć. To jest nic. Patrzcie, HP mu prawie nie zeszło, nie? Piękna sprawa. Dobrze.
One is broken.
Maintain the offensive. Daj mu jeszcze ochrony. Znaczy on i tak nie powinien go zaatakować, on raczej zaatakuje Warlekina. A, jakby kryt wleciał, to by było takie piękne, to by było za piękne. Okej, unik, piękna sprawa. Zajebiście, ej. Dobra, bufuj. Ty się leczysz. Mały healing, ale zawsze, nie? Dobra.
The victory.
I kończymy.
Perhaps the turning Point.
Okej, jakiś trinkecik możemy podmienić. Super. Zwiat. O, tylko bez walki, proszę. Dobra, jedna walka. Na samym starcie tajne drzwi. Okej, po nie będziemy się wracać na pewno. Dobra, czy mam jeszcze jedną, dwie. No pewnie będzie jeszcze z 5-6 walk, podejrzewam. Dobra, zajebiście, dał radę. Ostatnio na 80% się wywalał bardzo często. To jest buff do obozowiska, do damage'a. Chyba. Tak. Dobra. Jest ekstra. Okej. Zaskoczenie, nice. Nice, nice. Kogo musimy zdjąć? Tego ziomka z tyłu bardziej. Kurwa. Dobra. Dobrze.
As the
Zawsze te 1-2 damage'a może zadać, więc spoko.
blossom,
O nie, to co? Stało się najgorsze, co mogło się stać. Dobra, obrońcę na niego, bo ona się może w miarę spoko wyleczyć. Zresztą ma duży uniku, duży współczynnik uniku. Więc spoko. Dobra, zajebiście, bo on inwokację przejął. 19 stresu dostał, ale lepiej niż ten by miał być na 50. Łupniak unik, dobra, git. On ma dużo ochrony i dużo uniku, więc jest mega spoko. To może zaboleć. Dobra, zajebiście, unik. Chłopaki robią robotę. Wzmocnienie uniku. No, wrzucę tę trutkę.
the ground quakes.
Zaraz, zadycha, dobra, on umiera już, więc jest spoko. Musimy tylko tego na przodzie zdjąć. This is our life is taken. Uderz w niego, żeby na pewno umarł. Żółtodziób dużo nie uderzy. Ale o tego pierwszego ziomka się boję. Jak na razie jest nieźle. Jak na razie jest nieźle. Broń Arlekina. Ty się wylecz. Dobra, nie jest źle jak na razie, nie jest źle. Ty możesz zaatakować i pewnie zabijesz, zajebiście. Dobra robota, ziomek. Czy my coś chcemy wywalić? Tak, mogę wywalić serum. Serum się nie przyda. Dobra. Okej, i open. Ale dobra odporność. Dobrze, bo serum wywaliłem. To bardzo dobrze. Okej, pochodnia.
Wealth beyond measure, awarded to the brave and the foolhardy alike.
Zwyklak. 250 golda, zawsze coś. Kolejna walka.
Muszę patrzeć na pochodnie, bo mam słoneczny pierścień. O Jezu, tego włócznika trzeba będzie zdjąć. Ale ja chcę się stresu pozbyć. Fuck. No naprawdę? Kurwa. Dobra, broń badaczkę. Bo oni badaczkę jakoś tak fokusują, zauważyłem. No właśnie. Dobra, unik, zajebiście. Nie wiem, zbrojmistrz to totalny kozak, nie? Narzuć, liczę, że dwa wleci. Zajebiście, skrytem jeszcze.
Continue the onslaught.
O, może zaraz... Co? A dobra, bo to są szkielety. Boże, I'm retarded, one na krwawienie mają defy. A nie na zarazę. Oj, to może zaboleć.
How quickly the tide turns.
Kurwa! Na 17! Pierdoliło was.
Press this advantage.
Dobra, on już nie zaatakuje.
Give them no quarter.
Dużo nie powinien już zrobić. Potrzebuję dużo czasu, żeby wyleczyć Arlekina. Lecz. Po 4, ale zawsze. Ale potrzebuję tego czasu. Zdebufuj ich. Bufy. Tak samo.
A brilliant confluence of skill and purpose.
Mówię, on nie robi damage'a w ogóle. Nieczysta obrona, dobra. 70% ochrony.
In radiance may we
May we find victory 4. Leczymy, leczymy. Liczę na jakiegoś kryta, że w końcu wejdzie. Uniki? <clears throat>
A time to perform beyond limits.
Dobrze, z krytem, pięknie. Bufy? Dobrze. Musimy szybko zakończyć tę walkę. No ja bym chciał jak najszybciej ją skończyć. <clears throat> No muszę to zrobić, bo nie chcę, żeby żadne posiłki zostały wezwane, bo nie wiem, co może przyjść tak naprawdę. Dobra.
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
Co to jest? 25 wywołania zarazy na hienie? A, słabo. Wezmę herby za to. I tak będę musiał niedługo zwolnić jeden slot na golda. Chyba ja date po prostu wywalę. Jest to jakiś plan. Dobra, go dalej. Okej, ghoul. Bez zaskoczenia. Niedobrze. Uniki.
The blood quickens.
Proszę, kryt. 32% bez kryta, nie? Nie żeby coś.
On może jednego zdjąć. Więc to jest, powiedzmy sobie, plus.
Well struck.
Dobrze, on padnie. Dobra, jeden nie zaatakuje. <clears throat> Skowyt, stres. Stres, przerażenie na wszystkich.
It turns even the boldest game.
Dobra, oni się już nie ruszą. Jego powinniśmy zdjąć szybko, jak tylko awanturniczka się do niego dorwie.
Unforeseen, unforgiving.
Unforgiven. Ty lecz. Dobrze, skrytem, nice. Bufuj. Mamy dwa silne bufy, od Arlekina oraz od Zbrojmistrza. Mało. Mało. Czemu ci kryt nie wchodzi? Masz 34%. Rzuć czaszką, stres. Krytyk za 17, no pojebało was? Oh my god. No dobra, ty się lecz. Weź nakrzycz na niego. Dobrze.
Precision and power
Stres zdjęty, jest okej. No come on, znowu skowyt. Kurwa, 4 razy przerażenie znowu. To jest 18 stresu oni dostaną.
can seize the tide.
To jest jakiś prank.
These nightmarish creatures can be felled, they can be beaten.
Can be felt, they can be beaten. No dobra, te 50 golda mogę odżałować. Ale kurwa, o Jezu, ja jemu odbiję? Nie. Ale już jest na podbramkowej sytuacji.
The light, the promise of safety.
Okej, znowu walka. Bez zaskoczenia. Uniki. Gdzie są twoje kryty, ziom? Masz 27%. No dobra, dawaj, zatruwaj. Nie mam wyboru. On zginie w następnej turze, ale sprzeczki mogą... Dobra, unik, zajebiście.
Him.
Nice! Dobrze, kryt, zdjęcie stresu. Mega, mega, mega. Powiem wam, że no, podciśnienie jest podniesione. Trzeba się skupić. Leczmy się powoli. Za 12, okej, w następnej turze go zdejmie. Ty bronisz Arlekina. Myślałem, że wejdzie kryt w końcu.
A death by inches.
Dobrze. Musimy mądrze rozdzielać resursy na nich wszystkich. On się nadal leczy, więc jest okej. Zbufujmy się. Ty ich zdebufuj, żeby na następną turę wolniej się ruszyli. Dobra, i ochrony już nie ma. Dobra, unik, zajebiście. Tak, wiem, zaraz będziemy mieli to z głowy, nie stresuj się. Bufuj. Lecz Arlekina. Dobra. I dobijamy, żeby na posiłków nie przyszło. Okej, no powiedzmy, że jest w miarę.
Injuries mount, so too will resistance.
Zwiat. Dobra. Dobra. Kolejny buff do damage'a. Ile mamy tam jeszcze? Tam mogą być 3 walki. Czyli nie mogę zrobić obozowiska w tej. No dobra, zbufujmy jeszcze ją. Go pochodnia.
Packs laden with loot are often low on supplies.
I lecimy. Tu walki nie będzie.
The match is struck. A blazing star is born.
Kurwa, bez zwiadu.
Those who covet injury find it in no short supply.
Musiał akurat on wejść, nie? Nie, to by nie było normalne, jakby on nie wlazł po prostu w trapa. Będzie walka, proszę, nie. Okej. Dobra, bez walki przed bossem. To jest nawet zajebiste. Go full żarcie.
Circle in the rock. The battle may yet be won.
I bufujemy się. Kryt. Kryt. Wszyscy kompanii, obniżenie stresu o 15. Jak on nadaje stres? Kurwa, nie pamiętam. Ale chyba bufy bym wziął jakieś. No tu mogę jeszcze szkolenie zabrać. Jeszcze mogą nas napaść w nocy w ogóle. Wezmę zdjęcie stresu na wszystkich. O, teraz ten... No dobra, odjebało mu. Super, dostali stres.
As the light gains purchase, spirit uplifted, and purpose is made clear.
No dobra. Powiedzmy. Kluczyk.
Dole, 80 jebanych procent masz i ty wchodzisz w tą pułapkę?
Is find no clemency in this.
Co jaja robisz? Hello, prorok.
Hides there, behind the pews, spouting his mindless drivel.
Zaczynamy zabawę. Nie mogło być skrytem, nie? Defujemy. Dobra, nie jest źle w sumie. HP mu schodzi. Okej. Uniki stres Arlekinowi może odwalić w tej gierce. Kurwa, stuna dostał. Niedobrze, bo on nie uniknie tego gruzowania.
And now the true test. Hold fast or expire.
Dobra. Okej. Szczerze, zbufujmy się. Kurwa, ten nie przyjął bufa. Dobra. Dobra. Powinienem uleczyć Arlekina, zjebałem teraz. Dobra. Zbrojmistrz tankuje wszystko, kurwa. Twardo. Dobra, pudło i unik. Wow. Wow. MVPs. O nie. Ulecz go. Już chuj, stracę te parę blida, ale ulecz go po prostu. Bufy. Niech on przyjmie te damage. Niech on to przyjmie po prostu. Okej, ma jeszcze jeden HP. Trzymamy się. Czemu?
The walls close in. The shadows whisper of conspiracy.
<laughs> Dobra, żyjemy nadal.
Perched at the very precipice of oblivion.
Okej. Jezu, kryt. Po prostu kryta potrzebuję jednego. Dawaj bufy.
Aha, oznaczył się. To nieźle. No wylecz go. Aha, nie przyjąłeś. To świetnie. Dycha, dobra. O kurwa, zarazę dostał. O kurwa mać. Dobra, my go zrobimy. My go zrobimy, ale to jest... O, oni będą... O Jezu. Ja się boję, czy ja dojdę do tych sekretnych drzwi. Dobra, celność kryt. Żeby na pewno trafili. Ulecz go. Zaraz zdejmiesz. Dobrze. Dobrze!
In life, his claims to recognition
Udało się. Kurwa jebano. Nareszcie.
In death, they are
Ławek nawet nie będę próbował niszczyć, nie? W sensie nie opłacało mi się totalnie niszczenie ławek.
success so clearly in view.
Wow. I po to kurwa...
Or is it merely a trick of the light?
Aha. Powiem szczerze, to takie, no dobra. No mogę wziąć tak. Łopaty mogę wyjebać, bo przeszkody nie będzie. Ta księga... No chyba nie wiem. Chociaż za ziółka mogę wziąć. Ale kontynuujemy, bo chcę się, tylko muszę się cofnąć kurwa na sam początek. Dobra, mogę dwa razy żarcie dostać. Ile mam pochodni? 5, dobra. Patrzymy, czy się bitwa nie pojawi. Głód, dobra. Jeszcze jeden głód możemy dostać.
The way is lit, the path is clear. We require only the strength to follow it.
Najważniejsze, żeby mi bitwa nie wyskoczyła. I wtedy run będzie zajebisty, jak jeszcze sekretne drzwi odkryję. Dobra, ryzyko. Wpisane w kalendarz. Na pewno mi głód jeszcze wyskoczy. No nie ma szans, żeby mi nie wyskoczył głód. Jak tak często wyskoczył, to te... Kurwa, no mamy półtora, 2,5 pokoju, no proszę was.
No force of will can overcome a failing body.
Kurwa, uda się. Uda się, ja w to wierzę.
Injury and despondence, stage for heroism or Waters.
Ja w to wierzę. Dobra, mamy to.
The darkness holds much worse than mere trickery and boogie.
Wow! Fuck yeah, kurwa, ale zajebiście. Ale zajebioz. O, jaka dobra misja! Jest! Wow. 22 koła. I nawet sporo pamiątek. Piąte poziomy i czwarte, i prawie piąte, jeden ten. Dręka paranoja. Masochizm. Ale dobre perki pozostawali. W sumie. Dobra, spoko, mega, ej.
A fresh skeleton to some.
Uff. Nowy nawyk spokój, minus 15 obrażeń w pierwszej rundzie.
Sanctuary.
No to zajebiście, stary. Kto to dostał w sumie? Któryś z tych ziomków. Ty to w ogóle musisz się jeszcze wyleczyć. Masz deprechę, ziom. On ma spokój. To ci wyleczymy. Czy ja coś jeszcze komuś mogę wyleczyć? Tanatofobia, nie? Dankomania, obsesja na punkcie zabijania. No nie wiem, uleczę i to. Dobra, leczymy stres. 1500, kurwa drogo. 1500 znowu. 2300. No ale dobra, no. 850, dobra. To przynajmniej jakaś taka perełka. Dobra, dzięki serdeczne guys za oglądanie. Reszty chyba nie wrzucam. No nie wrzucam, nie opłaca mi się. Oni wystarczająco się wyleczą. Zdejmujemy wszystkie błyskotki, sortujemy. Dzięki serdeczne za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki. Elo! A co nam w sumie jeszcze zostało? Została nam... Właśnie, mamy tu 12, 16 funtówkę. W norowisku jeszcze coś będzie. Na pewno knurzy na najwyższym. I miąższ. Bo miąższ chyba jeden tylko robiliśmy. A w ruinach? Prorok na najwyższym. Jeszcze najwyżsi bossowie nam zostali. Kurwa, ale już jest progres lekki, nie? Jak ruszyliśmy kolejnego bossa. Ja porobię sobie bez nagrywania raczej misję, żeby po prostu tych bossów aktywować w każdym, żeby oczyścić drogę i będzie sztos. Dobra, dzięki serdeczne, zapraszam na kolejne odcinki Elo i na socjalki, i na streamki, bo w sumie wróciłem do streamowania.